Podjąłem ważną decyzję i to nie jest clickbait, ale o co chodzi? O tym w dalszej części materiału. Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym filmie na tym kanale i dziś zapraszam was na film informacyjny, w którym podsumujemy sobie wakacje z Asasynem 2024, porozmawiamy o planach na wrzesień tego roku, a także oczywiście odpowiemy na pytanie z tytułu tego materiału. Gotowi? To zaczynamy. Przyznam wam, że to były najbardziej pracowite wakacje w moim życiu, jeżeli chodzi o mój kanał na YouTubie, ponieważ nigdy nie było takiej aktywności, jak było teraz. Ogólnie na moim kanale od jakiegoś już czasu jest naprawdę bardzo fajna aktywność. Filmy są regularnie, pojawiają się kilka razy w tygodniu, tak samo streamy, a wakacje to powiem wam, że naprawdę było niezłe wyzwanie, ponieważ musiałem stawić czoła daily. Materiały pojawiały się od poniedziałku do niedzieli. Były to filmy, były to shortsy, były to live'y, ale udało się, dałem radę i łącznie przez te wszystkie dni wakacji, czyli od końca roku szkolnego do samego ostatniego dnia wakacji, czyli do 31 sierpnia, pojawiły się łącznie 22 filmy, 10 filmów shorts, no i jeden jako taki 11 pojawił się 1 września, ponieważ wrzuciłem go wcześniej na TikToka i potem totalnie zapomniałem, ale pojawił się 1 września, no i były 32 live'y. Na samym YouTubie to wszystko, moi drodzy Państwo, ponieważ oprócz tego również był TikTok. Na TikToku również pojawiały się filmy takie, których też nie było na YouTubie, więc też warto zerknąć do TikToka, link oczywiście macie w opisie. I na TikToku również pojawiały się live'y. Były live'y gamingowe i nie tylko. Dokładnie nie wiem, ile ich było, aczkolwiek na pewno przeszliśmy sobie całe GTA Vice City Definitive Edition. No i też były inne gierki, były też takie live'y pogadankowe, ale te live'y się pojawiały. Jeżeli chodzi o filmy na moim kanale, pierwszym pełnoprawnym filmem, jeżeli chodzi już o wakacje z Asasynem, to był odcinek z Minecrafta, pierwszy odcinek z Minecrafta ze wspierającymi. Były, słuchajcie, unboxingi, był inboxing również, zakończyliśmy sobie Piłę 2, był odcinek z Texture Simulatora, był film z okazji dziesięciolecia Godzilli Misterixowej również, shot ze streama, gdzie oceniam kolekcję widzów, turniej Only Upa Fortnite z widzami, to też był shot ze streama, wielki test wiedzy Misterix z widzami, to również jest shot ze streama, był również odcinek z Clothing Store Simulator, moi drodzy Państwo, oczywiście nie mogło zabraknąć, zgadujesz, wygrywasz w końcu po takim czasie, oczywiście pełnoprawny odcinek, jak i backstage dla wspierających. No i ostatnim materiałem takim pełnoprawnym na moim kanale to było zakończenie gry Piła 1. Piłę sobie przechodziliśmy pierwszą w ramach wakacji z Asasynem, jeżeli chodzi o streamy. No i końcówkę, to zakończenie, drugie zakończenie Piły również wrzuciłem w formie filmu, co byście mogli sobie to zobaczyć. Jeżeli chodzi o shortsy, pierwszy shorts w ramach wakacji z Asasynem to był przekaz z Red Dead Redemption. No i tu jak widzicie mamy coś tam z GTA, coś z Minecrafta, coś z Postala, również GTA, znowu Piła 2, Godzilla dziesięcioletnia, GTA Vice City, test wiedzy Misterix, Clothing Store Simulator, no i ostatni ten z 1 września, który miał się pojawić 31, Sierpnia incydent świeczkowy. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, koniecznie sprawdzajcie kartę shorts. No i moi drodzy, streamy. Poniedziałek, środa oraz piątek przez wszystkie dni wakacji. Udało się, zrobiliśmy to. Pierwszy live to był, słuchajcie, stream z widzami na rozpoczęcie wakacji. On się pojawił 21 czerwca. No i tych streamów, jak widzicie, sporo było. Był Fortnite, było GTA, był Misterix, oczywiście Bully co poniedziałek w lipcu i sierpniu. W lipcu był Postal 4 w środy, natomiast w sierpniu w środy była pierwsza piła. Oczywiście wszystkie te gry sobie przeszliśmy. Turniej Fortnite tutaj również wleciał z widzami, stream z GTA San Andreas, stream Misterixowy, w pełni poświęcony właśnie tematyce Misterixa, symulator stream, bardzo fajny stream, bardzo fajnie się przy nim bawiłem. Gry z widzami również były w drugiej połowie sierpnia, Lego stream oczywiście również się pojawił w sierpniu, no i oczywiście zakończyliśmy sobie sierpień urodzinowym streamem na moim kanale, który odbył się 30 sierpnia z gośćmi. Mega fajny stream, piękny stream, naprawdę uważam, że to był chyba najlepszy stream z całych tych wakacji, taki podsumowujący to wszystko i po prostu mój stream, ponieważ były to moje urodziny, więc jeszcze raz bardzo serdecznie chciałem podziękować osobom, które tam wystąpiły. Dzięki, po prostu bardzo, bardzo dziękuję za aktywność, za to, że byliście, za to, że poświęciliście ten wieczór na to, żeby spędzić go na live'ie ze mną, z widzami, tak więc naprawdę ogromnie dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia za rok, czy to w takiej formie, czy w innej. Tak więc jak widzicie, trochę tego było. Naprawdę jestem w szoku, że ogarnąłem to wszystko, ponieważ jak pamiętacie, kilka lat temu u mnie jakby regularność, to wiecie, to było wielkie XD tak naprawdę i ciężko było czasami wykrzesać ze dwa materiały. A tutaj od jakiegoś czasu naprawdę staram się jak mogę i dostarczam wam tego kontentu najróżniejszego. I też właśnie było to widziane w wakacje, ponieważ no postanowiłem zrobić coś po raz pierwszy takiego, czyli takie daily, od poniedziałku do niedzieli filmy. Oczywiście raz shorts był w sobotę, raz w niedzielę, ponieważ właśnie w weekendy raczej wlatywały shortsy, czasem też był oczywiście stream na TikToku, więc no widzieliście mnie praktycznie <laughs> codziennie w tych social mediach. Udało się, to jest najważniejsze. Czy to się jakkolwiek na mnie odbiło? Troszeczkę tak, to muszę przyznać. No pierwszy raz się spotkałem z takim daily u mnie, więc wiadomo, że to było troszeczkę takie dla mnie dziwne, ale dałem radę, więc to jest najważniejsze, moi drodzy Państwo. Czy wrzesień będzie podobny? No nie będzie to może stricte daily, ale wrzesień będzie również potężny, więc teraz przejdźmy do tych planów na wrzesień 2024 na moim kanale na YouTubie i nie tylko. Przed Wami kartka z kalendarza wrzesień 2024, moi drodzy, filmy o 18, streamy o 20.
Jak widzicie, jest ikonka Twitcha. O niej powiem sobie za chwilę więcej, ale najpierw skupmy się na tym, co mamy na tym zdjęciu. Moi drodzy, filmy będą się pojawiać we wtorki oraz w czwartki o godzinie 18 prawdopodobnie oczywiście. Mam nadzieję, że tam nic nie wyniknie po drodze, że te godziny będą się zmieniać, a jeżeli tak, to będę Was informować, także śledźcie na bieżąco. Jeżeli chodzi o wtorkowe materiały, no dzisiaj mamy trzeci, więc to jest taki film informacyjny na początek miesiąca. Będzie na pewno unboxing oczywiście klasycznie, będą jakieś takie inne materiały, pewnie szoty ze streamów, ponieważ troszeczkę tego też mam. Jeżeli chodzi o czwartek, jak widzicie, Władcy Much. O co chodzi? Moi drodzy Państwo, Władcy Much to jest jedna z moich bajek dzieciństwa, takiego w sumie może nie dzieciństwa, ale takich nastoletnich czasów, takich wczesnych nastoletnich. No i Władcy Much wracają już w tą niedzielę, dlatego postanowiłem, że ten miesiąc poświęcimy grom z Władcami Much i jednocześnie będą też komentarze integracyjne w związku z tym, więc śledźcie uważnie, ponieważ będę tam Was pytał o różne rzeczy. No i widzimy się już w ten czwartek, będzie to gra Władcy Much Magiczni Wojownicy, część pierwsza, więc zapraszam bardzo serdecznie. Jakie będą pozostałe gry? Będzie... A w sumie nie będę Wam może na razie spoilował, po prostu oglądajcie w czwartki odcinki z Władców Much na moim kanale. Jeżeli chodzi o niedzielę, będą shortsy, tak więc również Was zapraszam. A teraz piątek i sobota, live'y. Moi drodzy, widzimy się oczywiście na streamach i jak widzicie inny kolorek, trochę fioletowy. Tak, moi drodzy Państwo, i to jest ta decyzja, którą podjąłem. Przechodzę na Twitcha. Mówiłem o tym już wielokrotnie podczas moich live'ów i nie tylko. Zmieniam platformę do streamowania i od września widzimy się na Twitchu. Na początek muszę tam wyrobić odpowiednią ilość godzin i tak dalej, więc te streamy, jak widzicie, będą się pojawiać w piątki oraz w soboty, ale musicie wziąć pod uwagę fakt, że troszeczkę może się to zmienić, ponieważ jeszcze do końca nie wiem, jak to będzie u mnie wyglądało prywatnie, aczkolwiek na ten moment, na dzień 3 września, tak właśnie będzie wyglądać plan, jeżeli chodzi o live'y. W piątki takie klasyczne, jak to na YouTubie zawsze bywało, natomiast w soboty będziemy się widzieć w GTA 3 Definitive Edition. Na TikToku przechodziłem sobie już San Andreas, a także Vice City, no i miałem również tam rozpocząć GTA 3, ale postanowiłem, że to zrobimy sobie w ramach właśnie tych streamów twitchowych, co by powbijać godziny i tak dalej. Tak więc serdecznie Was zapraszam na te streamki, ale co bardzo istotne i musicie o tym wiedzieć, cały miesiąc wrzesień to jest taki miesiąc gier rockstarowych na moich streamach. Oczywiście będą streamy tematyczne i tak dalej, będziemy tam just chattingować i nie tylko, ale zawsze gdzieś tam pod koniec tych streamów będę grać sobie w gry Rockstara. Będzie to GTA 4, Max Payne 3, Midnight Club być może się pojawi i Red Dead Redemption. Tak więc, moi drodzy Państwo, gry rockstarowe przez ten wrzesień na Twitchu się pojawią, a także oczywiście inne rzeczy, więc śledźcie, bo zdecydowanie warto zajrzeć do tego Twitcha. Jeżeli lubicie postać Asasyna 08, to jak prowadzę te live'y i co się tam dzieje, zaobserwujcie mnie na Twitchu, macie link oczywiście w opisie.
No i mam nadzieję, że będziemy się tam fajnie bawić. W ogóle skąd taka decyzja o przejściu na Twitcha? No powiem wam, że długo się nad tym zastanawiałem. Miałem rozmowy i ze znajomymi, i rozmowy ze wspierającymi, no i wspólnie gdzieś tam różną taką burzę mózgów zrobiliśmy, no i uznaliśmy, że jest to zdecydowanie bardziej opłacalne i dla widza, i dla mnie jako twórcy. Przede wszystkim Twitch to jest taka stricte platforma do streamowania. Są tam wygody w postaci chociażby, nie wiem, muzyki, która nie jest chroniona prawami autorskimi, ponieważ na wodach może być to po prostu wyciszone. Oprócz tego kwestia chociażby Prime Suba, gdzie jeżeli macie Amazon Prime'a, płacicie 50 zł na cały rok i macie po prostu jeszcze dodatkowo subskrypcję na Twitchu, natomiast wspieranie na YouTubie przez rok kosztuje 120 zł. To jest naprawdę bardzo duża różnica. Oprócz tego na Twitchu będziecie mogli zbierać punkty kanału za oglądanie mnie na tych live'ach i te punkty będziecie mogli sobie wymieniać na różne nagrody, takie jak, nie wiem, podpis na Steamie, tudzież użycie jakiegoś tam dźwięku soundboarda i tak dalej, i tak dalej. To jest jeszcze do ustalenia, ponieważ pierwszy miesiąc to będzie taki miesiąc wprowadzenia do tego Twitcha i jakby zapoznania się z całą platformą, no i oczywiście wbicia tych godzin, co bym mógł dostać tą taką rangę, żebym mógł właśnie w przyszłym miesiącu już rozdawać wam te punkty kanału, a także żebyście mogli mnie tam zasubskrybować. W takim razie co ze wspieraniem na YouTubie? Jeżeli chodzi o wspieranie na YouTubie, zostaje, ponieważ domyślam się, że nie każdy przejdzie też na Twitcha, więc oczywiście wspieranie na YouTubie zostawiam. Jeżeli chcecie dalej wspierać kanał, zapraszam bardzo serdecznie, a jeżeli ktoś chce przejść na Twitcha i tam zostawić Prime Suba, również bardzo serdecznie zapraszam. Twitch, moi drodzy, daje naprawdę bardzo fajne możliwości, które mam nadzieję, że uda się wykorzystać. Można hostować, można rajdować innych streamerów, no i przede wszystkim tam jest cała masa różnych osób, z którymi teoretycznie można tam gdzieś się skrosować, tudzież po prostu poznać, no i wspólnie tworzyć jakieś rzeczy. Ponadto, jeżeli chodzi o mojego YouTube'a, mam ponad 100 tysięcy subskrybentów, a jeżeli chodzi o aktywność na moich streamach, no to nie jest ona zawrotna, jeżeli chodzi o liczbę subskrypcji do widowni. Tak, ja wiem i zdaję sobie z tego sprawę, że te subskrypcje są już od lat przez serię Misterix, ale bardzo zależy mi na tym, żeby na tych live'ach były osoby, które są dla mnie, ponieważ ja tam jestem jako Asasyn08, jako Adam i chciałbym właśnie na tych streamach swoich mieć osoby, które chcą być dla mnie. Więc powiedzmy, jeżeli ogląda mnie 30 osób, no to wiem, że te osoby przejdą na Twitcha i będą tam oglądać mnie, więc tam na tym Twitchu będę miał osoby, które faktycznie są dla mnie, chcą mnie oglądać, no i po prostu będzie to taka, że tak powiem, grupa osób, która jest stricte dla mnie, tylko i wyłącznie dla tych live'ów, więc to też mnie cieszy, że będą tam takie w cudzysłowie najbliższe osoby, które faktycznie są dla mnie, chcą mnie oglądać, chcą oglądać te live'y i być po prostu częścią naszej asasynowej społeczności. Za wszystkie obserwacje już teraz dziękuję, jeżeli chodzi o tego Twitcha. No i moi drodzy, widzimy się już w ten piątek. Nie zabraknie niespodzianek, tak więc wpadajcie koniecznie. No i mam nadzieję, że będzie wam się podobało. I cóż, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Wydaje mi się, że powiedziałem chyba o wszystkim. Jeżeli o czymś zapomniałem, to oczywiście dodam to w przypiętym komentarzu.
Dajcie znaka, jak się zapatrujecie na te wszystkie zmiany, czyli no przede wszystkim na tego Twitcha, ponieważ jest to coś innego, coś nowego. No i mam nadzieję, że będzie wam się podobało, ponieważ planuję naprawdę fajne rzeczy. Będzie pewnie inny layout, a poza tym no to wydaje mi się, że wszystko będzie po staremu. Będą streamy i gadane, i gamingowe, i tak dalej, i tak dalej, więc zdecydowanie warto być. A jeżeli wszystko się uda w tym wrześniu, to w październiku, no przygotujcie się, bo jak sami dobrze wiecie, październik to jest miesiąc horrorowy. Także zdecydowanie warto czekać na te streamy, bo też mam cały plan już ułożony na te streamy październikowe, także czekajcie, bo będzie grubo, naprawdę. Tyle, moi drodzy, nie ma co przedłużać. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajeczka. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, jak oceniacie to wszystko, jak wam się podobały wakacje z Asasynem, czy będziecie oglądać live'y na Twitchu. Oczywiście zapraszam do obserwowania Twitcha, link macie w opisie. Tyle. Trzymajcie się i dajcie znaka, jak tam rozpoczęcie roku szkolnego. <laughs> Miłego miesiąca wam życzę, powodzenia w szkółce i w pracy tym, którzy nie chodzą do szkoły. Tyle. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego materiału. Cześć.